Tadam! Jestem znów tutaj z powrotem, żeby zagrać w Resident Evil Remake. A, jak to dobrze mieć czasami odrobinę czasu, żeby <laughs> chociaż nagrać jeden odcinek Resident Evil. Fight your fears and survive. No dobra, ale nadal miałem odrobinkę przerwy, więc muszę sobie przypomnieć, co ja robiłem, jakie mam możliwości i co powinienem zrobić dalej. Ale chyba już mniej więcej pamiętam. To na pewno nie będzie mi potrzebne. I mapa. Aha, no tak, tu mnie jeszcze nie było. No dobra, no to zobaczymy, co tam się skrywa i co tam leży. Może będzie coś ciekawego? Oby. Dokładnie te drzwi. Okej. I zobaczmy, cóż się tutaj skrywa w tym wielkim pomieszczeniu. Oh my god, duże pająki. A, czas wytoczyć ciężką armatę. Get the fuck out. Haha! Ale trochę trzeba było w tego śrutu władować. Trzy naboje z shotguna. Dosyć wytrzymałe są. O, ziółko. Ziółko sobie wezmę. Aha. Czy to coś jest? Rack full of wine bottles. They're all cheap vintages. A to? O! A red oil lamp. It's not lit. <laughs> Zmieńmy to. Aha. A strange silhouette hovers in the reddish light. Could it have some kind of meaning? I don't know, Chris. Bo w sumie nie wiem, o co chodziło z tymi. No widzę jakieś oko, okej, zapamiętajmy. Czerwone oko, czerwone oko. Tu nic nie ma. Gramofon też chyba nic nie daje. Leather jacket. Part of it has been burned by acid. Kolejne zioło, na razie go nie biorę. <sighs> Tu nic nie ma. An advertisement for an arm wrestling contest. The winner will be named chief of for day Raccoon Police Department. Aha. Oh man. Zobaczcie, glitchuje mi się ten pistolet. <laughs> O, już nie. O, już tak. Well, takie rzeczy się zdarzają. Video games. Amunicja do shotguna. Jakieś zioła. Zobaczmy, co to jest.
Examine. Otworzę. An herb mix of green and blue herb was inside. Aha. Takie buty. No dobra, tu jest jeszcze. Co to jest? Will you take the red book? No, nie wiem, co to jest O, to jest jeszcze jedna świeczka z tego, co widzę. A green oil lamp, it's not lit. Fuck, chciałem zapalić. Kolejne oko, tylko że inne. Strange silhouette hovers in the green light. Could it have some kind of meaning? I don't know, Chris. A czy tu coś leży? Czy to coś jest? Nie, to nic nie jest. To w takim razie chciałem najpierw zobaczyć, co tam jest na górze, zanim tutaj coś pozbieram, bo może tu będzie coś ciekawszego. Pupa. Nie, pupa nie jest ciekawa. An orange oil lamp, it's not lit. Zmieńmy to. Kolejne oko. Strange silhouette hovers in the orange light. Totalnie nie wiem, o co chodzi z tymi oczami. Could it have some kind of meaning? Nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi oczami. Pewnie jak natrafię na jakąś zagadkę, guitar case is empty. Wait, wow. To jest pająk. Ale chyba jest niegroźny, więc nie będę go straszył. <laughs> Dopóki sobie tam łazi, tylko to. Some billiard balls. 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> There doesn't seem to be anything significant about the order, but. I skąd ja mam wiedzieć, o co tu chodzi? Nie mam pojęcia. Z tymi oczami też nie wiem, co to jest. Dobra. Wezmę co moje stąd. Czyli na przykład tę książkę. Zobaczę, co to jest. Yes. Examine. It's a book with a red cover. Okej, a w środku może coś jest? Jakiś klucz? O. It's a book with a red cover. Nothing is printed on any of the pages. Is there a special way to use it? Prawdopodobnie tak, <laughs> ale na razie nie wiem jeszcze, jaki to jest ten special way to use it. Będę musiał tu jeszcze wrócić po to zioło i po amunicję. Na razie nie mam pojęcia, o co chodzi ze świeczkami i nie mam najmniejszego pojęcia, o co chodzi z tymi bilami na stole bilardowym. Ale prawdopodobnie jak natrafię na jakąś zagadkę, w której jakby trzeba użyć tego jakoś tam, to się zorientuję. Gorzej, jeśli się nie zorientuję, bo akurat na to wygląda, że tej zagadki za bardzo nie pamiętam.
To w takim razie odłożę, bo nie wiem, do czego tego użyć. To chyba też, to też. I wracam tam po tamte rzeczy i będziemy zwiedzać dalej. No tamten pająk sobie jedynie łazi po tej ścianie, nazwijmy to, po tej kracie. No ale co ja mam z nim zrobić? Nic z nim nie zrobię. Wezmę te przedmioty i trzeba lecieć dalej, bo tam nic ciekawego za bardzo nie ma. Znaczy, no są te świeczki i te bile, no ale nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Nie mam pojęcia, gdzie tego użyć i tak dalej. Dobra. Will you take the green herb? Yes. Pajączku, ty sobie tam chodź i w ogóle sobie nie przeszkadzaj. Może tu coś leży jeszcze? A pile of huge bottles. No tak, tu leży. A pile of huge bottles. Nie no, przysiągłbym, że tutaj... Nie. To chyba nie jest ink ribbon. <laughs> Okej. No to biorę amunicję do shotguna. I to już nic więcej nie ma. Nie no, tylko ta lampa. No dobra, no to spadamy stąd. Tylko nie wiem, gdzie ja dalej mam iść w takim razie. Tu wszystko zwiedzone, to wszystko wzięte. To jest zamknięte, nie mam do tego klucza. Co ja mam dalej? A, no tak! Zapomniałem. Teraz już wiem, co ja mam robić. Spoko, już sobie przypomniałem. Teraz już będę wiedział. Trzeba po prostu przejść tam do tamtego pomieszczenia i tam jest to sekretne zejście w dół widoczne na mapie. Jest drabina pokazana, to jest taki hint, że tam jest coś do przesunięcia i trzeba przesunąć szafy i zejść na dół. Dobra, może ja sobie najpierw przeładuję tego shotguna. Nie będę po prostu brał ze sobą amunicji. Ale owszem, wezmę shotguna, bo jakby wyskoczyło coś, co wymagałoby cięższego kalibru, to byłoby smutno, gdyby się okazało, że wtedy za bardzo nie mam czym takiego dziada ustrzelić. A tymczasem trzeba wybrać się z powrotem tam do tamtego korytarza i zejść na dół do tajnej piwnicy, o której absolutnie, kompletnie nikt nie powinien wiedzieć. No ale my się dowiemy. Hopsa po skrzynkach, bo inaczej jakbym nie skakał po skrzynkach, to by mnie chapnęłaby mnie macka, a tego bym nie chciał. Tutaj muszę uważać na te pszczoły. Nope, nope, nope. Wara ode mnie. To są drzwi, których szukałem.
Okej. Tu zdaje się, że było czyściutko, bo tu był ten jeden zombie, któremu odstrzeliłem głowę. Tak, czyli nie ma strachu. O, <laughs> tego słowa szukałem. Dobra, jedna półka przesunięta. Drugą przesunę w tą stronę. Tak będzie o wiele lepiej. O, tadam! I teraz mogę dostać się na dół. There's a ladder here. Climb down. Yes. I słuchajcie, zbliżamy się do miejsca w tej grze, które zostało po prostu, moim zdaniem, świetnie zrobione. I nie chodzi mi o zmiany wizualne, ale o ten utwór, o tą muzykę w tle. Fuck! To jest tak prosty utwór, ale tak idealnie po prostu wrzuca mi ciarki na plecy za każdym razem, kiedy go słyszę. Rewelacja. It's locked from the other side. No tak. Ten utwór jest absolutnie mistrzowski moim zdaniem. Jest prosty, jest... Ale fuck, te ciarki, które ja mam teraz na plecach. Uwielbiam, absolutnie uwielbiam ten utwór. Jeden z moich ulubionych utworów w całej tej grze, w całym remake'u. I ten jeden utwór daje tak niesamowity klimat temu miejscu. Zresztą zobaczycie za chwilę, to miejsce ogólnie nie dosyć, że zmieniła się muzyka na o wiele, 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 wiele lepsze. To tak, jest tu trochę nowości. Ale o tym za chwilę, bo <laughs> ja sam wszystkiego dobrze tak nie pamiętam wcale. No ale dobra. Najpierw w międzyczasie musiałem przesunąć te skrzynki. Prosta zagadka, trzeba było skrzynki w odpowiedniej kolejności tam zsunąć, tak żeby się nie zablokować. Nic trudnego. W każdym razie jedyne, o co chodzi, to o to, żeby wrzucić tutaj skrzynki i po skrzynkach móc podreptać sobie dalej. O, zielone zioło. Czemu nie? Mogę wziąć, bo lepiej mieć chociaż coś do leczenia w kieszeni, niż później pluć sobie w brodę, że o nie, o nie, jestem na danger i... No i schodzimy niżej. Do tego wypełnionego wodą pomieszczenia, które, jak widzicie, trochę się zmieniło.
Richard!
To nie wyglądało tak.
Chris! Chris, stop!
Oh no.
No!
Richard!
Oh fuck sharks. Gotta go fast. Nope, nope, zostaw mnie. Zostaw. Nie mam absolutnie najmniejszego zamiaru z wami rozmawiać. Zostaw. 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 Zostaw! Zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw. Holy fuck, o nie. O nie. It's locked. The word power room is written on the door. Nie wziąłem klucza! Oh, damn it, czy tu są jeszcze jakieś drzwi? Please, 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 tu są jeszcze jakieś drzwi. Oh, oh yes, dobra. O nie, zrąbałem, że ja nie wziąłem tego klucza. Tak bardzo zrąbałem. A to są jakieś macki. Shit. Nie jestem pewien, czy ja się powinienem do tego zbliżać. Okej, spróbujmy strzelić. O, nawet się da. A, it has no effect. Dobrze wiedzieć. W takim razie nie będę próbował dalej. It looks like the control system for the water tank, but it's broken and can't be used. Czyli nic tu chyba nie zrobię. Macki mi przynajmniej nic nie robią, ale nie, to nic absolutnie nie ma. No dobra. W takim razie czas się stąd wycofać. The locker is completely soaked. There's nothing special inside. Oh man. Czyli muszę się wrócić. I nie podoba mi się to. Absolutnie mi się to nie podoba. Okej, trzeba będzie biec szybko i absolutnie się nie zatrzymywać, żeby nie zeżarły mnie rekiny. I będę musiał wrócić tu z tamtym kluczem. Zapomniałem o nim, zapomniałem, że tu będzie potrzebny ten klucz. Dobra, byle szybko. Byle szybko i byle daleko. A, od rekinów! Nope, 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 nope. No! Nie, zostaw, zostaw. Okej, teraz się glitchuje to. Okej. Okay. Nope. No! A! Nie, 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 nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się. Nope, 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 nope. A! A! Jak mój stan zdrowia? Caution, okej. Oh my god, dobra. Muszę się wrócić po ten klucz i wrócić tutaj z kluczem. Oh man, to była idiotyczna wycieczka w jedną stronę.
Oh, dobra. There's a ladder here, climb up, yes. Muszę się wrócić po ten klucz. I wrócić tutaj z kluczem. Mam. Jestem pewien, że brałem skądś ten klucz, ale po prostu o tym zapomniałem, że to będzie tutaj potrzebne. A, ludzie popełniają błędy. Okej. Wszystko będzie okej. Wszystko będzie okej. Pszczoły jedynie muszę ominąć, szybko biegać i też zupełnie się nimi nie przejmować. Zabijanie ich raczej nie ma sensu, a próbowanie w ogóle zabijania ich jest o tyle bezsensowne, że chyba wyleciałyby nowe z tej dziury, a poza tym, come on, zanim ja w nie trafię, czy naprawdę warto marnować cenną amunicję na pszczoły, które i tak mogę sobie spokojnie wyminąć? No właśnie. Okej. Myślę, że mimo wszystko, na wszelki wypadek, żeby nie było, to ja sobie zasejwuję. Tych ink ribbonów mam jeszcze sporo i mogę sobie na to pozwolić. Może ja to zioło sobie wezmę, bo jednak mam caution, więc wolę mieć fine. I wezmę ten klucz. Gdzie jest ten klucz? Okej, czy ja go minąłem? Czy ja go po prostu nie widziałem? O, jest. Control Room Key. Tak, tego właśnie potrzebowałem. A teraz czas na save'a. Nie, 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 ja wolę nie ryzykować, tam jest niebezpiecznie. Trochę jednak poprzechodziłem i szkoda byłoby stracić ten progres. You can save your progress, use the ink ribbon? Yes. <sighs> Ja wiem, że małymi kroczkami, małymi kroczkami, ale zbliżamy się do celu. Wszystko będzie ok. Przynajmniej będziecie mieli co oglądać i takie małe odcinki są łatwiejsze do strawienia. No dobra, słuchajcie, dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.